Ernest Hemingway powiedział kiedyś, inteligentni ludzie są często zmuszani do picia, by bezkonfliktowo spędzać czas z idiotami. Dziś w pięknym mieście Białystok. Tych pierwszych raczej nie zobaczymy, a tych drugich to w nadmiarze. Zapraszamy na kolejną rundę polskiej Formuły 07. Tu w mieście Ludwika Zamenhofa, mieście znanym z murali, Pałacu Branickich, Izabeli Skorupko, Marka Citko, reżysera Tomasza Bagińskiego i niestety Szymona Hołowni. Witają Państwa Marek i Arek. I Arku. Dziś Grand Prix zawitało do Białegostoku. Tak. Co to znaczy dla Roberta Kubicy? Absolutnie kurwa nic. Zapytajmy więc samego zainteresowanego. W alei serwisowej wywiad z naszym ekspertem przeprowadzi Gerwazy. <laughs> Dzień dobry, to ja Gerwazy Cugowski. Moim gościem jest Robert Kubica. Robert. Dziś, by liczyć się w stawce, należy mieć nie tylko duży spust, ale i solidny dyfuzor.
Ważne, tylko muszę się liczyć.
No dokładnie. Wszyscy chcą dziś wygrać. Jak dobrze wiemy, w polskiej formule nie liczy się prędkość, aerodynamika czy taktyka. Najważniejsze jest... Tak jest, pojemność. Owszem, również i nowy system wspomagania kierowcy, system małpka, czyli mechanizm automatycznego uprowadzenia prowadzącego kurwa auta.
Rewolucja.
Ha, system ten wychwytuje, kiedy zawodnik już totalnie odpłynął.
Zgona.
Prowadzi bez trzymanki.
Zachlał.
Tak jest, trochę taki autopilot, ale...
Polski.
Dokładnie, polski. Robert, ostatnie pytanie przed wyścigiem. Wiadomo, kto twoim zdaniem wygra? Ha, no proszę. Robert jak zawsze enigmatyczny. Wracamy do prowadzących.
Dzięki Gerwazy i Robert za objaśnienie nam niczego. I Jarku, patrzę na trybuny.
Sam margines społeczny?
To też, ale mamy już komplet publiczności.
Większość bez biletu lub po znajomości.
Większość już w takim stanie, że Beata Kozidrak nazwałaby ich Jak to mawiał nasz słynny polski triatlonista Robert Karaś, najważniejszy w sporcie jest doping.
rodzina. I zmyślanie.
Jarku, przejdźmy do charakterystyki toru. Tor w kształcie strającego żubra, perła Podlasia, długość to równe 4 litry, 4 km, 3 strefy DRS, czyli strefa domowego rozrobionego samoogonu. Rekordzistą toru jest Tomasz Hajto, który trenując...
Duże słowo trenując.
Przepraszam, prowadząc tutejszą Jagiellonię Białystok, ustanowił go dosłownie rzutem na Na pasach.
taśmę? Aha.
10 zespołów w stawce, żadnego poważnego. Faworyci klasycznie Red Żuber Racing, Żytnia Scuderia, Makleszek Team Racing, Wybobrowa AMG. No i nowa ekipa w stawce. Startują w niej młoda gwiazda Antek Królikowski i doświadczony Darek Krupa, czyli zespół Drag Racing.
Miłośnicy systemów wspomagania typu THC i białej linii oczywiście.
A teraz przejdźmy do ustawienia zawodników na polach po kwalifikacjach. Na pole position dr Lubicz sobie golnąć, Tomasz Stockinger z wynikiem 2,3 promila.
Na drugim polu Ilona Felicjańska, również 2,3 promila.
W drugiej linii znajdują się Beata Kozidrak 2,0 promila i piłkarzyk Rafał Wolski 1,7 promila.
Na piątym miejscu Bogdan Łazuka 1,7 promila, a na szóstym Michał Żewłakow, który, przypomnijmy, bardzo lubi autobusy, a szczególnie ich tyły.
Na siódmym Bartłomiej Siewicz 1,5 promila, na ósmym Esmeralda Godlewska.
Na dziewiątym miejscu Witold Dębicki, a na dziesiątym Joanna Liszowska 1,2 promila.
Na 11. miłośnik jazdy skuterem na szagę w centrum Warszawy Bilgun Arion Batar. Na 12. Ewa Farna z wynikiem 1 promil.
Na 13. wojownik z szablą i flaszką Daniel Obryski 0,9 promila. Na 14. Borys Szyc 0,6 promila.
W ósmej linii zobaczymy Dariusza Dudkę 0,5 promila i Rafała Olbrychskiego też 0,5 promila.
Na 17. miejscu Rafał Maserak 0,5 promila, na 18. Renata Dancewicz 0,4 promila.
Stawkę zamykają wspomnieni zawodnicy Drag Racing. A teraz poprosimy o uczczenie pół litrem ciszy tych, którzy odeszli w ostatnich latach, a zapisali się w annałach tej pięknej dyscypliny.
Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi. Czym prędzej się wybierajcie do Betlejem pospieszajcie.
Dzień dobry, tu Daria Ladecznica Kabałka. Czas na gridwalk, niestety. Jak Białystok, to nie mogło zabraknąć znakomitości i odklejonych, a więc z nami minister sportu Sławomir Nitras. Panie ministrze, chodzą plotki, że lubi pan Białystok.
<laughs> Bardzo lubię. <laughs> Biały stok.
Fan?
Ogromny.
Pan minister ma także doświadczenie w motoryzacji.
Tak, mam kilka osiągnięć.
Szczególnie na niemieckich drogach.
No.
Przypomnijmy, w 2009 roku brawurowo postanowił pan zawracać na tamtejszej autostradzie.
Ale...
Ale?
<laughs> Ale wybroniłem się paszportem europosła.
Wspaniale.
No.
Jest prezes Związku Piłki Nożnej Cezary Kulesza. Panie prezesie, w stawce wielu uznanych celebrytów, znanych osób, ale i piłkarzy. Obecnie trzech, a pamiętamy jeszcze Macieja Szczęsnego i jego pamiętny wynik. Czy jest szansa, że środowisko wyszkoli kolejne gwiazdy Formuły 07?
Proszę pani, kiedyś to było. Kiedyś zawodnik to po treningu szedł do klubu, flaszka czy dwie, po szklanie i na rozbieganie.
Aha.
A teraz sami profesjonaliści, a do Ligi Mistrzów dostać się nie mogą.
Kiedyś to jo?
Teraz to nie. Pani, piwko walisz jak się pieni, a po wszystkim gnasz na trening.
Wzór.
No a ja...
Na Gridwalk można zobaczyć wiele znanych ludzi, szczególnie tych, którzy świetnie radzą sobie za kółkiem. Jest Sławek Peszko, on też nieźle radzi sobie z taksówkarzami. Mamy też Artura Rojka, co wpierdoli się rok temu komuś w ogrodzenie. No i gwiazda Klaudia Erdursi. Erdursi, Erdursi, co brawurowa mknęła autostradą pasem awaryjnym. Śmietanka. Trochę skisła, ale nadal.
Dziękujemy, Daria, jak zawsze półprofesjonalnie.
Czyli dokładnie tyle, ile potrzebujemy.
Za chwilę wyścig.
Przenosimy się na tor.
Zaczynamy. Proszę państwa, wszyscy już zwarci.
Gotowi.
Odpowiednio nawodnieni. Piękna pogoda, ciepło, bo aż 7 stopni.
A mamy maj.
W tle mienią się szyby bloków z wielkiej płyty.
Umyte na Wielkanoc.
W oparach smarów, w oparach olejów, w oparach drogiego alkoholu wszyscy zawodnicy i kibice zadają sobie jedno pytanie.
Kiedy to się wszystko skończy?
Nie, czy ktoś to przeżyje? Oj, coś pizgło w silniku Stockingera, aż mu ten tani lakier zlazł. I uwaga, i wystartowali!
Wszyscy razem.
Opony szaleją tak samo jak i błędnik. Dojazd do pierwszego zakrętu dość spokojny, kibice chleją i szaleją. Bolid Bilguna zaczyna się dymić.
Zupełnie jak jego skuter w Warszawie.
Za nim jedzie Olbrychski, A to ważne?
Który? No w sumie.
Na trybunach też dymi. Tu widzimy zadowolonego przedsiębiorcę, który dzielnie zarabia na czyjś ZUS. Brawo!
Zadowolony?
Wracamy. A tu za tor wyjeżdża zawodnik Makleszka. Tu wszyscy zapierdalają sztrawą. W pitlane totalna cisza.
Wszyscy nawaleni jak szpadle.
Pusto jak we łbie Marianny Schreiber. Lider wyścigu waha się, czy depnąć, czy wypić. Oj, atakowany przez Kozidrak z żytniej Scuderii. Bolid Makleszka już nakurwia bokiem.
Wali z gwinta i driftem.
Na kolejnym zakręcie dochodzi do spodziewanej tragedii.
No nareszcie.
Tu zawodnicy z Żytnej się ścigają. Red Żuber Racing dogania stawkę po tym, jak zamiast depnąć gaz, dał w palnik.
Jadą blisko.
Drugi bolid Makleszka na prowadzeniu.
Spokojnie, lekko wężykiem.
Oj, podniosło go tutaj! Prawdopodobnie dlatego, że zmienił się docisk.
Pewnie puste butelki poleciały po podłodze na tył po którymś zakrętu.
Zwolnił, zbiera się i wyjebał!
Poleciał!
Poleciał! Adam Małysz, 102 metry.
Ustał?
Tak, ale nastąpiła erupcja Wezuwiusza. A tu mamy wspaniały widok z kamery z kokpitu na kulę ognia niczym kulę mocy Anny Lewandowskiej. Pit stop zawodnika Red Żuber Racing.
Tak bez niczego?
Zawsze z soczkiem. Świetny stop.
Jeden szybki.
A lider wyścigu wybuchł.
Rozjebał się na drobne.
No i także awaria zawodniczki żytniej Scuderii.
Pali się jak członek rodziny na stanowisko w spółce Skarbu Państwa.
Aj, a także poza tor wyjeżdża Red Jobber Racing. Po wyścigu jest!
Zwycięzca.
Triumfator dzielnie trzyma się do końca i pozdrawia kibiców.
No, bohater.
Jak każdy z nich, co wsiedli do auta po.